Cześć, witajcie w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Fable Zapomniane opowieści. Zaczynamy od ekranu wydawania doświadczenia. Hihi. Weźmiemy sobie tak na przykład budowę ciała oraz zdrowie oraz odporność. Wszystko na poziom drugi poszło nam. Tu będziemy musieli wziąć sobie przebiegłość. Tutaj magiczną moc.
Magic power increases your capacity for storing mana.
Coś w ataku będziemy mogli. Kula ognia to nie dla mnie. Szarża też nie dla mnie. No i dobra, wdaliśmy swoje punkty doświadczenia. I teraz pójdziemy sobie do krawca. Tylko najpierw chyba będziemy się musieli przespać. Chyba że jeszcze będą czynne. Chociaż nie wiem, nie wiem, nie wiem. Już pozamykane. Kurde.
Good day.
Gimme
It's nicer now he's here.
Well met to you, sir, once more.
Tak, no kurde. Złaście, już.
Oh, I'd like a cold drink, please.
Co tam się działo na strychu? No, już gadać mi.
Gimme some beer.
Jedna kobieta? Nie, to chyba dwie kobiety. Dwóch. No, rozumiem, rozumiem.
Ooh, a beer would be nice.
Jest dzień, jest dzień, jest dzień czy noc? Kurde, oszukano mnie. O wy, kurde, pazerni.
Sorry.
A ty co tutaj?
Look, have you seen him?
I see they're letting the children out of the guild early these days. You're not going to start chanting my name with the rest of these simpletons, are you? Honestly, you complete a quest, start showing your trophy, and next thing you know, you can't get a moment's peace. I mean, just listen to them. At least you don't have to worry about high renown and being followed everywhere. Now, move aside, will you? I don't need you crowding me too.
Ty jesteś tylko śmieciem.
Chicken chase.
Nawet nie będziesz umiała mnie no pokonać. Spóźni się pan na lekcję. Dobra.
Don't break any of our
Witaj, krawcu.
You've come to the right place.
I kupimy sobie od niego głowa, co tu mamy? Hełm z kolczugi. Nie.
Dłonie. Co możemy do dłoni kupić? Rękawice z kolczugi. To mi już zaczyna korcić. Najpierw musimy sobie to wykupić. Dobra, no i mamy.
Even the traders in the forest.
To, co chcieliśmy, mamy. No, nam zostało nawet sporo kasy. Gdzie to jest? Gdzie to jest? Strój. Zestawy. No i proszę.
Hello.
Pierwszy taki porządniejszy strój. U Kowala coś możemy kupić fajnego?
Swords, axes, shields, armor.
To mamy chyba nowe łuki jakieś. Może coś z broni będzie ciekawego? Zobaczymy, zobaczymy. Witaj.
You're sure to find something to suit you.
Na minusie, na minusie, na minusie, czyli nic nie mamy.
Farmers have had stuff stolen.
Co by tu porobić? Co by tu porobić? Kurde. Nie wiem, co mam robić.
Chicken.
Ty, Darek, pomóż mi.
You've come to the right place.
Zbyt drogie.
Darkwood's a dangerous place, hero.
Dobra. Muszę znaleźć fryzjera.
He looks all right.
Nie wiem, gdzie jest fryzjer.
Chicken chaser. Chicken?
Mamy karczmę, to mamy północną, czy tam południową? Nie.
Let me guess. Looking for items of combat?
Północną kamienną altanę. Gdzie my tu mamy? Może tu będzie? Witajcie, nie ma tu nikogo. Hi, hi, hi. Nie mówiłem, że ma być do końca zły. Znaczy, nie mówiłem, że ma być tak całkiem dobry, dobry, dobry. O, tu jest fryzjer. Wspaniale. Kup, no kup. Mi się tak najbardziej podoba ta standardowa fryzura.
Things have gone missing from Orchard Farm, I've heard.
Jest najlepsza.
No to nic, nic już nie możemy więcej zrobić. To co, idziemy na misję? Idziemy, pewnie. Kolejną misją będzie... Już wam mówię. Ach, zresztą. Albo nie, jeszcze nie pójdziemy. W tym odcinku pójdziemy przeeskortować tego kupca.
Oh, I'm looking for someone to take... Here's a just...
No pewnie, zabiorę cię. Tylko najpierw.
Oh, you'll take me to Orchard. Use your follow when we get... If you want me... Oh, <laughs> but try not to go too far.
Dobra, come on. Aha.
Follow. Lead the way, hero.
Chodź za mną.
Ah, there is an important quest card waiting for you.
Tak będzie wyglądała eskorta kupców. No, come on, come on, come on. Dobra, wyciągamy łuk. No.
This looks like the right way.
Nakładamy już czar od razu. Może się przydać potem. Co to? Aha, to jest ten kupiec.
Whoops.
Kurde. Won mnie stąd.
Not great to see you.
Chodź tu.
I can't run as quickly as you can.
So you're the chicken chaser, are you? I thought you'd have bigger hands.
Chicken chaser? Do you chase chickens?
No kurde.
Whoops.
Pułapkę nastawił. Koleś.
Well, that was the only good thing the carpenter.
No.
I'm scared.
No ty kurde, pazerny.
Slow down. I can't keep up.
No co slow down? Chodź tu, a nie.
A friendly face there.
Hang on a bit. Hang on. No, I'm running out of breath.
Wiesz co? To ty tu poczekaj.
Wait. Very well. Tell you what.
Hey! Master! So you're the chicken chaser, are you?
Ty tu poczekaj, a ja wybiję te wszystkie osy, które nam mogą zepsuć zabawę. Dobra. Teraz chodź i
Lovely day for it, innit? Follow. I'm right with you.
follow.
Jakoś teraz nic nie mówisz. Nic. To wszystko?
Well, we're here. <laughs> Not us. Well, you've earned this gold. Oh,
Dziękuję, dziękuję. Dostaliśmy trochę kasy. Zawsze coś. A teraz już nie będę się tykał żadnej innej misji. To będzie taki trochę krótszy odcinek. Chyba. Tak, tutaj w poprzednim odcinku widzieliście, jak ja tu wykopałem eliksir życia. Znaczy wykopałem. Wyłowiłem. Tu było chyba... Tak, tu był ten czarny materiał. I teraz sobie poszukamy czegoś jeszcze tutaj, bo nie wiesz, że to jest tylko to. Kuciak. No proszę, mamy skrzynię. Wskazówka skarbu numer 5.
You have found your first treasure clue. Rumors abound that an item of value lies hidden somewhere in Albion. The clues should lead you to it. I understand there are 6 of them in all.
Jabłuszka też się przydadzą. A tu co jest? Ja tu chyba nigdy nie byłem. Co to? Kama, pieprz. Z tą mistrzów jest naprawdę łatwiej. Dużo łatwiej. Aha, spoko. Jest tu coś? Nie. Nic. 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 Aha. To będzie chyba srebrny klucz, jeśli się nie mylę.
No i się nie myliłem. Cudownie. Świetnie. Happy. No i to było chyba na tyle w tym odcinku. A więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. I do zobaczenia w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Fable Zapomniane opowieści. Pomiędzy tym odcinkiem a kolejnym pewnie sobie troszkę podekspię. No więc, narka.